Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj taki filmik ku przestrodze, bo każdemu to się może stać, nawet mi. Jestem mechanikiem z dużoletnim doświadczeniem, ale nie wszystko zawsze przewidzimy, tak? Zawsze staram, jak jadę na jakąś tam większą czy dłuższą trasę, staram się auto przejrzeć, ale tak jak wspominam na filmach niekiedy, nikt nie będzie rozbierał auta, do każdej śrubki sprawdzał. No wjeżdżamy na podnośnik, sprawdzamy i jedziemy, tak? Niestety awaria w drodze, tak? Taki będzie też tytuł chyba. Awaria w drodze, wyciek płynu chłodniczego. Miałem do przejechania ponad 1000 km. Stało mi się to w drodze. Musiałem sobie jakoś tam poradzić, tak? Co się stało? Niestety ze starości i pewnie z jakiegoś tam oleju, jak to w dieslu bywa, szczególnie koło dekla gdzieś tam. Po prostu zobaczcie, jaka to jest siła, że guma wypchała ściankę od króćca. Po prostu te uszczelki nie są olejoodporne, jak tam gdzieś cieknie jakaś ropa czy jakiś olej, to po prostu to później stoi i ta guma pracuje, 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 aż w końcu wypchała ściankę, pękła ścianka od króćca. No i po prostu płyn ciekł, tak. Z początku było jeszcze w miarę, tam dolewałem jakieś 3 setki, 4 i robiłem im około 100 km, później już było naprawdę źle, tak. A musiałem do domu dojechać, no bo musiałem do domu dojechać, tak. Zawsze jadąc mam ze sobą komputer, więc zrobiłem różne rzeczy. Podłączyłem komputer, sprawdzałem sobie temperaturę i próbowałem przejechać około 50 km bez korka. Niestety nie polecam generalnie, szczególnie gdzieś tam w górskich terenach, bo po prostu rośnie temperatura, tak? Tak jak ja mogłem sobie pozwolić na taki eksperyment, bo raz, że miałem podłączony komputer, dwa, że no tak jak mówię, no jestem mechanikiem, mam o tym pojęcie, ale generalnie nic to nie dało, czyli zmniejszenie ciśnienia nic nie dało. No jedynie co dolewanie płynu, no i dojechałem, zamówiłem sobie część, wymieniłem króciec, jest ok. Ale takie coś się może stać w drodze, no i musicie wybierać, albo stoicie, albo laweta, albo powiedzmy kupujecie sobie płyn na stacji i tam dolewacie, stracicie trochę na płyn. Bałem się tylko jednego, że będę wlewał do zbiorniczka wyrównawczego, a po prostu króćcem będzie wylatywać, no to wtedy już jest kaplica, tak? Ale na szczęście udało się dojechać. Króciec jest wymieniony, autko już jest sprawne. Passat B6 2.0 TDI, jakby ktoś był ciekawy. Taka przestroga, no nawet mechanika może dopaść awaria w drodze, tak? No tak jest, no. Staram się pokazywać jakieś przypadki takie na moim kanale. No życiowe, po prostu życiowe. Niestety tak jest. Więc pozdrawiam, komu się podobała łapka w górę. Dawajcie subiki, piszcie, co byście chcieli zobaczyć. I żegnamy się.